Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę. Wczoraj żeśmy właśnie zjechali do domu, byliśmy o, o godzinie osiemnastej. Przed chwilą co właśnie wstałem i idę sobie zrobić kawę. Kawę, ale widać, że w nocy coś padało. No. Dobra, idziemy do kuchni robić sobie kawę. Witam Was jeszcze raz serdecznie na moim kanale. Oczywiście zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. No i co? Już jesteśmy właśnie w kuchni. Kawusię mamy sobie zrobioną. Smacznej kawusi Wam serdecznie życzę. O, tego mi właśnie trzeba było z samego rana. <laughs> No, jesteśmy już właśnie w domu, tak jak już wcześniej Wam tam na szybciutko mówiłem. E, dzisiaj plan mamy działania takiej, że jedziemy do mechanika e, z moim, kurczę, autkiem prywatnym, bo jest mały problem, nie mam w ogóle hamulca ręcznego, ale co się stało, to cofniemy się do środy właśnie w tym momencie. Tutaj mamy regulator e, tłoczka e, hamulcowego, więc będziemy go wymieniać właśnie na nowy. Tutaj mamy cały zestaw naprawczy, wszystkie o-ringi i tłoczek, który nas właśnie w tym momencie interesuje. A tak właśnie wygląda stary tłoczek, z nic dziwnego, że to nie działa, jak on jest zabrudzony, skorodowany, no nie służący do niczego. No tak powinien właśnie wyglądać nasz nowy tłoczek. No i tutaj jest stary regulator, który w ogóle nie chce się odkręcać, no nic dziwnego. Wszystko mamy poskładane, ale problem jest taki, że nie mamy ręcznego hamulca, nie wiadomo. I tak jak właśnie cofnęliśmy się i zauważyliście, został zregenerowany zacisk, czyli został wymieniony tłoczek, wszystkie o-ringi zostały powymieniane, został ten regulator wymieniony, założone, wszystko poskładane, założony ręczny, no i samochód nie widzi ręcznego. Cały czas mi mruga na desce rozdzielczej kontrolka od e, hamulca ręcznego i ten hamulec ręczny e, do zaciągania też mi mruga. Dodam, że to jest właśnie, wiadomo, że to jest hamulec elektryczny. Jak to się mówi, kurczę, w tych czasach e, samochód normalny nie da rady, bo wszystko już jest, kurde, na elektronice. Więc e, cholera wie, co może być. Najlepsze w tym wszystkim jest, że po podłączeniu go pod komputer, komputer żadnego błędu nie widzi w układzie hamulcowym, ani kurde silniczka. Tutaj mamy y, właśnie silniczek ten elektryczny nowy, bo ja sobie rok temu y, kupywałem, y, kupywałem no, dwa nowe. I tak właśnie wygląda silniczek nowy.
Proszę bardzo. I tu mam właśnie do niego też o-ringa. Nowe śrubeczki są. <laughs> A tu mamy właśnie w starym pudełku, nawet mam zapisane silniczek zacisku hamulca. O, ogólnie jest, są firmy, które regenerują, ale jakoś się nie, tym aż tak nie zajmowałem. To jest stary silniczek elektryczny, który wymieniałem rok temu, moi drodzy. Co jest z kamerą? No i on gdzieś pewnie w środku tu, kurde, dostał w dupę. Tak właśnie wygląda silniczek elektryczny. No. Sobie wczoraj przygotowałem, jak tylko weszłem do domu, żeby nie zapomnieć, bo u mnie z pamięcią jest e, różnie. To właśnie, moi drodzy, wygląda informacyjnie. Będziemy dzisiaj zakładali nowy silniczek, więc e, mam nadzieję, że to jest to. No a dzisiaj co? Mamy sobotę, żeby nie było. <laughs> e, ja dopijam sobie, że tak powiem, kawusie. E, no i, no i dla Was wjeżdża właśnie w tym momencie intro.
Yeah, I heard you look good in a sundress.
Kurde, jeszcze byłem się zatrzymać na ubikacji. Oczywiście. Zobaczcie, czym kurde jeżdżę dzisiaj. <laughs> Nie ma, że boli. Nie ma, moi drodzy, że, że boli. Jest Renata. Jest Renata, moi drodzy. Tym dzisiaj Pancio będzie sobie jeździł. Czekajcie, zapnijmy pasy, bo tam widziałem policję szalejącą. Proszę bardzo, manualna skrzynia. Ho, ho. I cyk, sprzęgiełeczko. O, widzieliście, jaką kurczę elegancko zapalił? Ale benzyneczka, normalnie. Takimi furami się wozimy. A co se będziemy żałować? No, czekajcie, bo... Nie no, się śmieję, że kurde nie ogarnę tematu, ale to jest... O, dobra. To jest... E, tego się nie zapomina jak jazda na rowerze. <laughs> Renóweczka musi być, moi drodzy. I elegancko. Dobra, lecimy. Nie, to jest rakieta, że jak ta lala. Idzie jak kuna. Oczywiście to jest pięciobiegowa skrzynia. dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik, ale powiem wam, że kurde fajne, kurde autko takie poruszające się e, na miejscu. Mało pali. Mi się ono podoba. Teraz e, no, no i już żeśmy się przesiedli z renóweczki do naszego autka. No i to jest to, co wam właśnie rano mówiłem. Ręczny, mrugający ręczny i jeszcze tu. Nawet jak wcisnę hamulec, to Żadnej reakcji nie ma, co nie? Teraz wrzucę wsteczny. Ja się przesuwam pomału. I dupa. I dupa. To świeci. Mm. Nic to nie pomaga. No nic, tam leży, kurde, mój zaci-, e, sił, e, silniczek. E, leżą tam też, kurczę, te e, e, nowe tłoczki do zregenerowania zacisku, ale to jest na prawą stronę. Na razie się chcę skupić e, lewą stroną, żeby uruchomić ten e, ręczny. Więc lecimy, jedziemy do mechaniora, żeby to uruchomić. Oj, masakra. Dobra, lecimy. Ja pierdzielę, moi drodzy. Jest, powiem wam tak. Eee, tak mi, e, mi mrugał e, ręczny. Tu mi mrugał na desce z prawej strony też, tylko że nie było tego na górze. No i po dzisiejszej akcji nie było tego. I Bóg wie, o co chodzi. Wychodzi na to, wyszło na to, że trzeba e, adaptację porobić. To, że klocki się adaptuje, to ja wiem. E, ale nawet komputer pokazał, że kurde są zużyte tarcze e, i trzeba adaptację robić tarcz. E, patent wygląda taki, e, że jak się uda zrobić e, adaptację tarcz, e, to wszystko to znika, ręczny hasa, e, no i wtedy tam świeci jeszcze, kurczę, że są zużyte klocki. E, jak się zrobi, kurde, adaptację klocków, no to wraca to wszystko z powrotem, nie? Od godziny dziewiątej trzydzieści rano do dwudziestej trzydzieści jest Amba Fatima, nie? Ja pierdzielę, nie wiem, co może być. Może być to pierdoła, może być to wszystko, Bóg wie co, nie mam pojęcia. Eee, jadę, kurczę, do znajomego, który ma lepszy komputer, eee, żeby go podpiąć komputerem lepszym i zobaczymy, co, w te, co, co ten komputer pokaże. Bo akurat znajomy ma typowo komputer do Audi, a już, a już wrócił z urlopu, to może mi to podpiąć. Właśnie niedawno co dzwoniłem do niego, to mówi, żebym podjechał i podepnie, będziemy wiedzieli, kurczę, o co kaman. No, ale nieźle, cały dzień poszedł w cholerę. Dobra, moi drodzy, ja dojechałem, kurczę, pod blok, że tak powiem. No i co? Udało się, kurczę, wszystko poogarniać. Nic tu nam nie świeci.
O, masakra normalnie. A co było, moi drodzy? E, no to tak e, na szybciutko e, muszę zamówić e, sobie e, silniczek, e, silniczek elektryczny do hamulca, bo on jest e, uszkodzony. To tak na szybciutko, co nie? O.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.